Wirtualne Muzea Małopolski to projekt zakładający digitalizację 700 obiektów muzealnych z terenu Małopolski z 35 muzeów. Wszystkie muzea zostały zaproszone do udziału w projekcie. 35 muzeów się zgłosiło, przysłali swoje propozycje. Ponieważ tych obiektów było znacznie więcej, niż byliśmy w stanie umieścić na portalu, została powołana Rada Ekspertów złożona z muzealników, historyków sztuki, specjalistów do spraw digitalizacji, która na swoich bardzo burzliwych posiedzeniach eliminowała, dyskutowała i ostatecznie stworzyła listę 700 obiektów, które znajdą się na portalu.
Digitalizacja to proces przenoszenia informacji o rzeczywistych obiektach do świata systemów informatycznych. W naszym projekcie w Wirtualnych Muzeach Małopolski przenosimy informacje o kolorze i geometrii obiektów. Z mojego punktu widzenia najfajniejsze jest to, że w naszym projekcie spotyka się bardzo dużo różnorodnych obiektów i to jest chyba największa wartość tego całego projektu, ponieważ to nie są tylko garnki, rzeźby, ale też obiekty czasem zupełnie nieoczekiwane, wykonane z nieprawdopodobnych materiałów.
Aktualnie przystępujemy do skanowania mumii i obiektów z kolekcji egipskiej Muzeum Archeologicznego w Krakowie.
Skanowanie mumii różni się tym, że nie możemy wykonać skanowania w postaci sekwencji dookólnej, ponieważ mumia jest zbyt ciężka, żeby postawić ją na stoliku obrotowym i wymaga to znacznie więcej pracy, nawet takiej stricte fizycznej, polegającej na przenoszeniu skanera dookoła obiektu. Z reguły spotykamy się z obiektami, tak jest zresztą nasz projekt pomyślany, żeby przenosić informacje w postaci dookólnej.